Cześć, dzisiaj chciałem Wam pokazać kolejny samochód elektryczny, tym razem chyba jeden z najpopularniejszych, czyli Tesla Model 3 z roku 2019 w wersji Long Range. To, co odróżnia Tesla Model 3 od tych poprzednich samochodów, które widzieliście już na naszym kanale, to przede wszystkim duża ilość kamer, bardziej zaawansowany autopilot albo w ogóle istniejący autopilot w porównaniu do BMW i3 i Opla Ampera E. Nasza wersja Tesli posiada białe siedzenia. To też jest taka ciekawa możliwość sprawdzenia tego, jak to wnętrze jednego z pierwszych wypustów, powiedzmy, Tesli Model 3 sprawuje się po przebiegu 125 tysięcy kilometrów. Myślę, że sprawują się po tych 5 latach i przebiegu ponad 100 tysięcy kilometrów całkiem ładnie. To, co nas przede wszystkim zaskoczyło, to możliwość bardziej zaawansowanej kontroli mocy ładowania, kontroli prądu oraz zmiany tego prądu również w trakcie ładowania samego samochodu. Przede wszystkim istotne jest to, że możemy to zrobić zupełnie bez wychodzenia z domu i to jest dla nas przede wszystkim przeogromna różnica. Bardzo podoba mi się również pokazywanie mocy ładowania, powiedzmy sobie, różnymi jednostkami. Tutaj takimi jednostkami bardziej zdatnymi, powiedzmy, dla osób mniej doświadczonych z energetyką. Myślę, że ta szybkość ładowania w kilometrach na godzinę jest dla nich dużym ułatwieniem zrozumienia ładowania. Nie ma czego się bać, jeżeli chodzi o używane samochody elektryczne. Można je łatwo sprawdzić przed zakupem.